Dzień dobry, cześć i czołem. Dzisiaj już chyba w nieco lepszej kondycji psychofizycznej o takim czymś z Wami porozmawiam. Zadziałam dzisiaj chyba w 100% odwrotnie od tego, jak zazwyczaj działam, ponieważ zazwyczaj interpretuję, zazwyczaj próbuję dobrać się do tego, co jest pod spodem tekstu, co jest poniżej tej warstwy widzialnej utworu literackiego. No ale dzisiaj postanowiłem sobie odczarować nieco tę hołubioną postać, jaką jest przecież interpretacja. Ustawić ją w kącie i powiedzieć, żeby tamta interpretacja stała przez najbliższe minuty. Od zawsze uczę wszystkich dookoła, uczniów, nie tylko uczniów, ale też swoje dzieciaki, każdego, kogo napotykam na swoich krętych drogach żywota, że dzień w dzień, po kilkadziesiąt albo i kilkaset razy dziennie interpretujemy rzeczywistość. Jesteśmy jak indiańscy tropiciele, którym wystarczy rzut oka na połamane gałązki lub na wydeptaną trawę. I już wtedy w głowie tego tropiciela układa się informacja. Oho, tędy przebiegł jakiś zwierzak, a tutaj nocował niedźwiedź, to bardzo głodny, więc lepiej stąd spadajmy. Wszystko, co dociera do naszych zmysłów, układa się w mózgu w mniej lub bardziej klarowny obraz, wynikający z naszych oczywiście wcześniejszych doświadczeń, wynikający z tego, co wiemy o świecie, z tego, czego nas nauczono, z tego, co sami z tego świata wzięliśmy. Patrząc za chmury, słońce, czyjeś zaczerwienione policzki albo taką, a nie inną pozycję ciała, czytamy te ukryte pod powierzchnią tych dosłownych sygnałów informacje. Interpretacja jest sztuką, którą szlifuje szkoła i akademia. Bez interpretacji zamknięte byłyby przed nami skarby ukrywane pod powierzchnią tekstów, kultury, filmów, literatury, obrazów. Tak? Wszystko to posiada swoją formę, w którą wlano sens, przesłanie, coś na temat życia, świata i człowieka. Z natury więc rzeczy może się wydawać, że to, co widzialne, służebne jest w stosunku do tego, co niewidzialne. Trochę tak jak mawiał lis w Małym Księciu, że najważniejsze jest to, co niewidoczne dla oczu. Tak więc bagatelizujemy formę, kształty, barwy i ramy, by dobrać się do jądra, do serca przypowieści, paraboli bądź jakiegokolwiek innego tekstu kultury, który odczytany przez nas dosłownie wydawać będzie się jakiś taki prosty, banalny, być może nawet prostacki. Stąd też całe stulecia mnożących się różnych szkół interpretacyjnych. Tych jest tyle, że aby je wszystkie sensownie omówić, należałoby uruchomić chyba oddzielną serię. Kto wie, czy nie oddzielny kanał. Do czego jednak prowadzę? Ano, prowadzę Was do eseju amerykańskiej pisarki Nazywała się Susan Sontag. Esej ten powstał w latach 60. oczywiście XX wieku. Tytuł tego eseju to Przeciw interpretacji. Trochę przez przypadek trafiłem na ten tekst, ale bardzo mi się spodobał. Tak myślę, że 80% sensów ukrytych w tym tekście zinterpretowałem prawidłowo, właściwie. Amerykańska autorka w swoim głośnym eseju protestuje przeciwko przeinterpretowywaniu dzieł sztuki. Może chyba bardziej dzieł literatury niż dzieł sztuki w ogóle. Sontag twierdzi, że krytyka literacka i artystyczna często przeinterpretuje dzieło, szukając w nim ukrytych sensów, alegorii czy ideologicznych przesłań, a co za tym idzie, wtłacza w teksty najprawdopodobniej nieistniejące w nich wcześniej sensy. Tekst więc przypomina plażową piłkę, którą taki krytyk literacki, jakiś profesorek pompuje do granic możliwości, aż ta w końcu pęka albo wybrzusza się tam, gdzie guma tej plażowej piłki wydawać się może najcieńsza. A wszelkiego rodzaju tradycja literacka, jaka narasta wokół danego tekstu, danego autora, powoduje, że dany tekst albo dany autor urasta do wręcz gargantuicznych, groteskowych rozmiarów, z którymi nie można się zapoznać w całości. Sontag postuluje powrót do bezpośredniego doświadczenia zmysłowego, do patrzenia, słuchania, smakowania formy. Posługując się nieco niegrzecznym porównaniem, to już jest moje porównanie, można porównać odbieranie dzieła do oglądania się za atrakcyjnym dla nas homo sapiensem. No, mija nas taka osoba, odwracamy się i mówimy sobie albo myślimy częściej, ale ciacho. Widząc przecież tylko i wyłącznie kształty, grę mięśni, zarys figury. I to już nam wystarczy, by uznać spacer za udany. Nie musimy niczego, nikogo interpretować. I tak mniej więcej chyba Susan Sontag będzie starała się nauczyć nas patrzenia na dzieło sztuki, na tekst literacki. Sontag twierdzi, że utraciliśmy przyjemność takiego niemal erotycznego doświadczenia z dziełem kultury. Interpretowanie sztuki zubaża ją, zamienia żywe doświadczenie w martwy komentarz. I zamiast zadawać pytanie, co to znaczy, co autor wtłoczył, albo co tradycja widzi w danym dziele, albo jak współczesne szkoły interpretacyjne i odkrycia najróżniejszych psychoparapatologów wpłyną na odczytanie Szekspira bądź też Kochanowskiego, powinniśmy sobie zadać pytanie, jak to na nas działa.
No to właśnie, jak to na nas działa? Teraz przejdę do wiersza, który jest bardzo krótkim wierszem. Gdyby go tak rozpisać w linii ciągłej, to nawet nie zająłby jednej linijki takiego wydruku wordowskiego. Wiersz autorstwa Williama Carlosa Williamsa, klasyka amerykańskiej poezji, bardzo istotnego twórcę dla amerykańskiej właśnie literatury, twórcę, który czasami stawia przed czytelnikiem barierę nie do pokonania, ponieważ my jako odbiorcy, którzy jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że coś gdzieś musi znaczyć pod spodem, czasami się poddajemy, czytając wiersz taki jak na przykład Czerwona taczka. No i wiersz pod tytułem Czerwona taczka brzmi tak. Tak wiele zależy od czerwonej taczki polewanej deszczem obok białych kurcząt. Koniec. Wiersz napisany w 1923 roku, kiedy nasi skamandryci rozwijali skrzydła, rymowali na potęgę, to tutaj William Carlos Williams troszeczkę zszedł z tej linii takiej poezji lirycznej i stworzył nam coś w rodzaju poetyckiego, lirycznego przebłysku. Czegoś, co dostrzegamy być może kątem oka i czegoś, czemu poświęcimy być może tylko ułamek, procent, promil naszej uwagi, bądź też namysłu. Czerwona taczka. Tak wiele zależy od czerwonej taczki polewanej deszczem obok białych kurcząt. Nie jestem w stanie myśleć o tym wierszu w inny sposób, jak tylko i wyłącznie przywołując kolejne i kolejne i kolejne reprodukcje obrazu, no niech będzie dzieła Andy'ego Warhola, Puszka zupy Campbell. Pewnie w tysiącach, jeżeli nie w dziesiątkach tysięcy domów na całym świecie, gdzieś na ścianach wiszą reprodukcje tego właśnie dzieła sztuki. Puszka zupy Campbell autorstwa Andy'ego Warhola. No i po co ci ludzie to zawiesili na ścianie? Ta puszka zupy nie przynosi przecież żadnych większych, głębszych i takich dosadniejszych odkryć dotyczących rzeczywistości. To nie jest malarstwo holenderskie, to nie są barokowe zagadki, to nie są martwe natury upstrzone trupimi czaszkami bądź też dogasającymi świeczkami. To jest po prostu przedmiot codziennego użytku, który nagle wtłoczony w ramy zaczyna żyć swoim własnym życiem w tej krainie sztuki, ale skutecznie broni się przed tym, żeby próbować tę puszkę zupy otwierać i zaglądać, co ma w środku. I to wcale nie chodzi o zupę pomidorową. Tak samo ta czerwona taczka Williamsa. Wcale nie chodzi o to, żebyśmy w tej taczce widzieli na przykład symbol użyteczności codziennie otaczających nas przedmiotów, które najczęściej ignorujemy i które najczęściej pozostają tylko i wyłącznie milczącymi towarzyszami naszego życia. Być może wcale nie trzeba interpretować tego wiersza, być może należy go zostawić takim, jaki jest. Wyobrazić sobie czerwoną taczkę, czerwień taczki, wyobrazić sobie małe, białe kurczątka i padający deszcz. I być może ten obraz całkowicie, całkowicie pozbawiony, tak? Pozbawiony muśnięcia chociażby intelektualnego, które chciałoby interpretować tak, a nie inaczej zestawione słowa, to być może w tym momencie ten obraz będzie dla nas przypomnieniem o tym, że istnieje rzeczywistość. Miałem dzisiaj, proszę Państwa, w swojej szkole szkolenie takie przeciwpożarowe i pan, który prowadził to szkolenie, zapytał się, gdzie znajdują się na tym piętrze gaśnice. I pomimo tego, że ponad dwa, no dobra, niech będzie tam 17 czy 18 lat już pracuję w tej szkole, to musiałem się bardzo mocno nagłowić, żeby sobie przypomnieć, gdzie te gaśnice się znajdują. Dlaczego tak się stało? Ano dlatego, że mijałem je kompletnie bezrefleksyjnie. A więc teraz mógłbym napisać wiersz Czerwona gaśnica. Tak wiele zależy od czerwonej gaśnicy wiszącej obok gabinetu pani pedagog. Być może tak. <laughs> Trzymajcie się. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Usłyszenia.